Cześć wszystkim, witam na kanale lebiodagamer i witam w jedenastym odcinku z gry Storage Hunter Simulator. Jaki plan na dzisiaj? No na pewno jakieś aukcje. Jakie? Jeszcze nie wiem, za chwileczkę sobie zobaczymy do tableta, jakie będą ciekawe dzisiaj dla nas dostępne. No jest jakiś drugi poziom dostępny na miejscu, więc zaraz się tam udamy. Natomiast mamy nieco ponad czterysta dolarów na koncie, więc na pewno będę musiał podjechać jeszcze do naszego Lombardu, zobaczyć, czy tam jakieś pieniądze na nas nie czekają. Na pewno muszę zatankować, bo później mi w ferworze walki za, zapomnę o tym i gdzieś się zatrzymamy. Natomiast podjedźmy do naszego Lombardu, sprawdźmy, czy tam jakieś pieniądze nas czekają, bo z czterema stówkami to my raczej nie poszalejemy. No i mamy problem. Nie mamy pieniędzy tutaj żadnych. No i teraz się zastanawiam, czy jechać. W sumie tak, nic nie ryzykujemy. No, no co najwyżej, no co, no nie wygram tej e, aukcji. No i tyle, no chociaż ona ma wejście sto osiemdziesiąt dwa dolary, to w sumie już więcej niż pewne jest, że to się nam nie może udać. Natomiast no, kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana, więc spróbujmy. E, zobaczymy, czy coś nam z tego wyjdzie, czy też nie. Dobra, co my tu mamy? Czy to jest tak dużo warte na wstępie? Rama łóżka to jest stówka, ten boiler, czy jak to się nazywa, to jest stówka.
Okay. Yep.
Ale
Venga. Come on.
czy to jest jakoś warte, jakoś hiper dużo?
Venga.
Hmm.
Okay.
Dobra, daliśmy cztery stówki, jak ktoś nas przebije, to już jest po zabawie. Dobra. Niestety nie udało się, więc opuszczamy tą aukcję.
Yup. Más.
No i muszę pomyśleć, co robić teraz, bo tych aukcji zbyt dużo nie ma na wyższym poziomie. No tu jest jeszcze jedna gdzieś obok. Czy mi się już coś pomieszało w oczach? Czy ja się nie zapisałem? Aha, ja się zapisałem tylko w innym regionie. Słuchajcie, e, no nie mamy zbyt dużo pieniędzy, coś tam chyba wpadło w tak zwanym międzyczasie, nic nie mamy do odebrania. Podjedźmy raz jeszcze do naszego e, Lombardu. Zobaczmy, czy nasz kolega zarobił dla nas jakiekolwiek pieniądze, jakiekolwiek. Jeżeli tak, to je weźmiemy, no i pojedziemy po prostu na te e, inne aukcje do innej części. Z tego co kojarzę, ta What's in the Box to jest zachodnia część e, Black Elk, bo już nie pamiętam jak się nazywa to miejsce, natomiast no proszę zobaczyć, no prawie dziewięć stówek nam wpadło na konto, więc no już teraz to możemy szaleć. Dobra, jedziemy na tę aukcję, wybieramy tą, za, e, która ma próg wejścia stówkę, no bo potencjalnie tam będą e, droższe przedmioty, aczkolwiek to też chyba nie zawsze tak do końca działa. Tak jak pewnie zauważyliście, w tym momencie już będę przyspieszał tą drogę, bo już ją doskonale znamy, a jazda tym autem z punktu A do punktu B no nie ma sensu, no już wiemy, gdzie te aukcje mniej więcej są, więc postanowiłem, że te wszelkie takie przejazdy z punktu A do punktu B będę starał się maksymalnie ukrócić, no żeby te odcinki trwa, żeby więcej wam pokazać, a mniej żeby było takiej jazdy, która tak de facto jest jałowa i nic nie wnosi do naszych filmów. No to dobra, lecimy, bierzemy udział w drugiej aukcji, zobaczymy, czy tym razem nam się powiedzie.
Come on. Higher. Yeah. Yep. Oh.
Super, dwieście sześćdziesiąt, gra gitara, myślę, że na tym coś już zarobimy. No sam basen tutaj to już, już pan stówka. Plan jest taki, że skoro tam nam się nie udało w naszym Blueberry, pociśniemy tutaj te aukcje w zachodnim Black Elk. Dlaczego tak? No po prostu posprzedajmy to wszystko u lokalnego, w lokalnym Lombardzie, tym samym nad-, zrobimy sobie troszeczkę punktów, no i będziemy może coraz, coraz to bliżej um, możliwości wykupienia tego Lombardu, no bo taki jest cel, żebyśmy wszystkie trzy Lombardy, które są w każdym, nazwijmy to w każdej dzielnicy dostępne, żebyśmy je po prostu mieli na własność i tam mogli sprzedawać e, przedmioty, które wygramy na aukcjach. Też sam nie mam pomysłu, jak długo nasza seria z tą grą będzie trwała. Póki co wydaje mi się, że fajnie się bawimy, bo patrząc po statystykach jest to dość chętnie oglądana seria i co jest jeszcze ciekawsze, jest ona najczęściej wyszukiwana. Myślałem, że prędzej jakiś farming czy coś takiego, a tu okazuje się, że według statystyk, które mi YouTube pokazuje, wynika, że to właśnie Storage Hunter to jest gra, która jest najczęściej przez was, przez was wyszukiwana i przez wyszukiwarkę do mnie trafiacie. Jest mi niezmiernie miło, że chcecie oglądać te materiały. Natomiast to też od was będzie zależało, jak długo ta seria potrwa. Ja się w tą grę fajnie bawię. Jest ona bardzo lightowa.
No, no co tu chcieć więcej, no, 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 tego się wymaga od gier, żeby nas odstresowywały najczęściej. Dobra, przechodzimy do drugiej aukcji, która jest naprzeciwko garażu, który już wygraliśmy.
Yeah!
Zapakujemy jakieś drobnice, no i pojedziemy pewnie już pier- z pierwszym kursem do Lombardu.
Okay! Okay!
Yep.
Follow! Yep!
Dobra, dwieście siedemdziesiąt, spoko, jeszcze mamy prawie dziewięć stówek na koncie. Myślę, że będziemy spokojnie w stanie tutaj sobie e, uzbierać całkiem fajny e, dochód w dniu dzisiejszym. Natomiast no pierwsze zajmę się tymi rzeczami, nazwijmy to drobniejszymi, później będę woził gabaryty. E, no bo tutaj w tym aucie za dużo tego mi się nie pomieści. No ale jakieś rzeczy wiadome już będziemy w stanie sobie przewieźć, sprzedać, za jakieś pieniądze zarobić, a następnie oczywiście też zdobyć punkty doświadczenia, które są nam niezbędne w celu zrealizowania tego planu, który gdzieś tam, o którym wspomniałem, czyli wykupienia wszystkich lombardów w danych dzielnicach. W sumie to fajnie byłoby, jakby nam się udało zrealizować ten cel widniejący po prawej stronie, czyli rosnące imperium, żeby w każdym z regionów mieć rangę pięćdziesiątą, no byłoby super, ale no też patrząc na to, że mamy teraz ósmą tutaj, a w Blueberry, gdzie no już chwilkę działamy, mamy dwudziestą którąś, no to bylibyśmy tam w połowie drogi, więc no ta seria byłaby dość, dość długa. Natomiast ja się w nią dobrze bawię. Jeżeli dalej będzie taka oglądalność, że będziecie chcieli to oglądać, to myślę, że ona z nami zostanie na dłużej, bo pewnie z czasem przyjdą też jakieś nowe przedmioty i pewnie też będzie coś może ciekawszego, bo tutaj się już niektóre tak już dość często pojawiają i no może się to stawać też w pewnym stopniu monotonne, no ale zawsze jest ten dreszczyk, nazwijmy to emocji, czy można, czy, że tak powiem, kolokwialnie rzecz ujmując, umoczymy, czy też uda nam się fajnie wyjść na takich schowkach. No tu patrzcie, no tu już mamy ponad sześć stówek z samego tego schowka, więc jesteśmy prawie że cztery stówy na, na plusie. No, no więc super, no nie ma co narzekać. Zobaczmy, czy jeszcze jest jakaś aukcja w tym momencie dostępna. Mm, no, są jeszcze dwie. A nie, przepraszam, jedna. No to weźmiemy w niej jeszcze udział. No będzie wyjątkowo pracowity dzień w West Black Elk. No ale myślę, że też będzie całkiem, całkiem fajny zarobek.
Come on! Yes, Tupac! Follow!
Yes.
Yep!
There's a
No chyba dwieście sześćdziesiąt dwa to będzie nasze zwycięstwo, tak jest. No dobrze, mamy kolejny schowek, kolejne gabaryty niestety. No ale no cóż począć, no takie nasze życie. Dopóki nie mamy większego auta, no to będzie to cały czas, cały czas dość mocno e, problematyczne. No ale no co, no chcemy zarabiać, no to musimy tematy sobie ogarniać. No pomalutku, pomalutku do przodu jakoś to będziemy pchali ten nasz biznesik. Swoją drogą ciekawe jest tem, jak taki, czy i jak w, w jakim zakresie takie biznesy działają w Polsce, no bo były te programy łowcy magazynów, czy jakoś to się tak nazywało, czy łowcy okazji. No i powiem szczerze, ja to lubiłem oglądać. No wiadomo, że to jest wyreżyserowane, natomiast ogólnie ciekaw jestem, czy taki rynek w ogóle istnieje w Polsce i jak to by wyglądało. Ciekawy temat. Muszę chyba pogrzebać trochę więcej i zobaczyć, czy faktycznie takie w ogóle aukcje mają miejsce, chociaż nie wiem, czy u nas się sprzedaje takie garaże, bo u nas pewnie e, przepisy nie pozwalają na pozbywanie się jakichś rzeczy, które nawet ktoś zostawił i chociaż może jak już są wyjątkowo długo, nie wiem. Nie wiem, nie chcę się wypowiadać, nie znam się, nie interesuję się, więc się nie wypowiem. No i co my tu mamy? No tu już też jesteśmy na plusie, prawie dwieście, ponad dwie stówki, więc myślę, że naprawdę fajny, fajny zarobek. Wiadomo, że jakbyśmy to zawieźli do naszego e, mistrza od sprzedaży, to byśmy e, dostali jeszcze więcej. No ale nie ma co narzekać. Dobra, jedziemy do Lombardu z pierwszą transzą rzeczy. Dobra, jesteśmy na miejscu. Szybko sprzedajemy, jedziemy po następny, no bo to będzie wyjątkowo pracowity dzień dla nas. Sprzedajemy wszystko jak leci. Wbijaliśmy na dziewiątą, na dziesiątą rangę. Kamień milowy został odblokowany, jakikolwiek by on nie był, więc fajnie. No ale dalej kupić się tego nie możemy. Dobra, lecimy po następne przedmioty. No i dajcie znać w komentarzu, czy taka formuła Wam się bardziej podoba niż ta poprzednia. Wydaje mi się, że tak z perspektywy widza wolałbym chyba coś takiego obejrzeć, niż oglądać takie jałowe przejazdy w sumie w między punktami tymi samymi cały czas. No ale no, do, tak jak mówię, decyzja też jest wasza, no bo ja czytam te komentarze, które się pojawiają od czasu do czasu i staram się je gdzieś tam wprowadzić w życie. Na pewno nie wprowadzę wszystkich, natomiast na pewno wszystkie, nad wszystkimi się pochylę i nad wszystkimi się zastanowię, więc wa- bardzo Was proszę o jakiekolwiek sugestie, bo możecie mieć jakiś pomysł, o którym ja nie pomyślałem, a może być to całkiem fajny, wartościowy pomysł. Uda mi się ten stół jeszcze tu wrzucić, czy już nie? Udało się. No więc mamy... Oj, jeszcze szafkę żeśmy przewrócili, no trudno. Trudno się mówi, żyje się dalej. Lombard i tak nam zapłaci tyle, ile powinien zapłacić, więc... Więc spoko, lecimy. Kolejna dawka. Zobaczymy, na który poziom tym razem wbijemy. No, za dużo to tutaj nie mieliśmy przedmiotów i same, nazwijmy to, popularne, więc tej rangi za bardzo żeśmy nie podbili, natomiast no, coś tam zawsze do przodu idzie. Ja jeszcze tu się zatrzymałem na chwilę, żeby zobaczyć, czy możemy kupić już jakieś większe auto, ale na razie nie mamy odblokowanego kamienia milowego, więc nie wiem, co tam trzeba będzie zrobić, żeby to odblokować. No i to teraz taka bieganinka, żeby to wszystko popakować. Mamy już godzinę prawie piątą po południu. Nie mamy dalej nic do odbioru, mamy prawie dwa tysiące dolarów na koncie, więc całkiem fajna sumka się nam uzbierała. No, drugi basenik i jedziemy. To już chyba jest ostatni kurs, bo jeszcze nam zostały dwie skrzynie, które są do otwarcia u ślusarza, ale to zrobimy już u nas w Blueberry. Tak samo zresztą um, jak zebranie jakichś pieniążków z naszego Lombardu. Zobaczymy, jaki był utarg na miejscu. No nie wbiliśmy tutaj niestety na e, kolejny poziom rangi, no ale trudno się mówi, żyje się dalej. Bierzemy te skrzynie, które zostawiliśmy i za chwileczkę zasuwamy do Blueberry. No i lecimy szybko, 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 co by czasu waszego nie tracić. I jeszcze zdążyliśmy na jeszcze jedną aukcję. O! Myślałem, że to już wszystkie są zakończone, a tymczasem jeszcze jedna na drugim poziomie nam się trafiła, więc nie omieszkamy jej skorzystać.
Okay.
Zawsze coś więcej zarobimy.
Yeah. Come on.
Estufa.
Okay.
Fierro viejo.
Come on.
Estufa.
Come on.
Viejo.
No długie te negocjacje.
Yeah.
Już szczerze powiedziawszy myślałem, że wcześniej wygram. No to dwie stówki. No dobra, dwie stówki jest nasze, spoko. Tam chyba sama rama łóżka jest to już stówka. No dokładnie stówka. Więc już mamy połowę wartości. Tu posprzedajemy to, co jest w natychmiastowej sprzedaży. No, mamy jakieś takie, jakiś okap. No trzydzieści pięć. Myślę, że na tym na pewno nie stracimy. Dodatkowy kurs na pewno trzeba będzie zrobić. Ale nie, nie powinno być to jakimś większym problemem. Dobra, zabieramy się za wycenę torba na sprzęt. Rzucamy na naszą ciężarówkę. Py, ciężarówkę. Dobre sobie, na naszego pick-upa i to pick-up pusiniuńka chyba. No ale jest sprzęt jaki jest, na tym trzeba się ogarnąć. Na razie na nic innego nas nie stać. Bo chyba pick-up taki większy, który jest tu dostępny w Blueberry, kosztuje chyba siedem albo osiem tysięcy. Ale ja i tak w pierwszej kolejności będę chciał zainwestować w rozwój narzędzi. No, tym autem jakoś jeszcze póki co dajemy radę, więc, yy, więc na razie tego nie będę yy, wyrzucał w błoto siedmiu tysięcy, bo wydaje mi się, że wolę jednak uzyskiwać większe profity, większe kwoty za przedmioty, które wyceniamy i żeby nie musieć jeździć po prostu do tych ekspertów, nie tracić czasu waszego, swojego na takie przyziemne tematy. Więc myślę, że w pierwszej kolejności będę rozwijał te sprzęty. Natomiast tu już kończymy wypakowywanie tego garażu. Pakujemy to do skrzyni, wrzucamy to na naszego bolida. No i startujemy w sumie dalej. No coś tu się jeszcze zmieści, może tą dynię jeszcze wsadzę. No, gdzieś ona tu wejdzie, wejdzie. Albo i nie. Ach, nie weszła, skubanieńka. Może inne miejsce jej znajdziemy, albo jakaś mała reorganizacja na pace i może teraz wejdzie. No. Siądzie. Ach, te skrzynie to czasami tak obrócić to tak jakby pasowało, to też jest takie upierdliwe, no ale jest jak jest, nie ma co płakać. Kładziemy to, kładziemy dynkę.
Będzie ładnie świeciła z tyłu, jeszcze okap wrzucimy. A może by nam się uda i tą ramę łóżka wrzucić i już przewieziemy to wszystko za jednym zamachem. Byłoby w ogóle cudownie, bo do dziewiątej są otwarte nasze punkty, znaczy nasze ślusarz tak de facto, więc chciałbym to jeszcze zdążyć ogarnąć. Więc jedziemy w pierwszej kolejności do naszego lombardu. Zostawiamy rzeczy, które możemy, a te, że tak powiem, skrzynie, które będą do wyceny, zawozimy od razu do ślusarza. Ja już teraz nie będę się tutaj pieścił, wrzucę je byle jak, byleby dojechać i zdążyć na czas, a później jeszcze pewnie tu wrócimy i sobie pieniążki jakieś zbierzemy. Zobaczymy, ile nasz kolega, pracownik nam utargował w ciągu całego dnia pracy. Mam pewną obawę, że nie będzie to zbyt dużo, bo my chyba zbyt dużo mu nie zostawiliśmy do tego, żeby wystawiał, no ale trzeba sprawdzić, zabrać pieniążki, żeby nikt się tam o to nie połakomił. Zobaczmy, ile tego jest. siedemset sześćdziesiąt dolarów, przyzwoicie, fajnie. Już jest godzina dziewiąta, tu za wiele nie podziałamy. Następny poziom narzędzi weryfikacyjnych i naprawczych to jest osiem tysięcy dolarów, więc całkiem sporo, jeszcze daleka droga do tego. No tutaj gość się nad czymś zastanawia. Niech się zastanawia, no ale chyba nie, nie był finalnie zainteresowany. A tymczasem no, rozbudujmy może nasz magazyn. Będziemy mieć więcej miejsca na przechowywanie. W sumie czterdzieści już. Um, pojemność czterdzieści całkiem, całkiem przyzwoicie. To już więcej rzeczy nam się pomieści, więc więcej aukcji będziemy mogli e, wygrać. Dobra, w tym miejscu z wami się pożegnam. Trzymajcie się, dzięki za uwagę, trzymajcie się, cześć.